Teraz Krzysztof nam opowie, jak się sortuje drzewka.
Dzień dobry Państwu! Właśnie znajdujemy się na plantacji Jana Masa and Son i tutaj odbywa się coroczne kopanie drzew. Przypominam, gruszek po holendersku pyren. I tak, ja w tej chwili właśnie po uprzednim wykopaniu tych drzewek przez oto, proszę tam kamerą, przez oto tamtą właśnie maszynę, ja idę zaraz za nią i segreguję, to znaczy sortuję te drzewka według klasy. To znaczy zostawiam klasę pierwszą na ziemi, a się pragnę przypomnieć, że w 1458 roku frachtowcem z Japonii przypłynęły drzewka właśnie do Europy. I właśnie po tym powstały różnego rodzaju właśnie plantacje, tak zwane po holendersku kwekeraje. Dobra, na razie.